Co się tyczy pijaństwa, posłuchajmy słów księdza Gackiego. O gorzałce we wsi Jedni w Radomskiem. Zdarzały się wypadki zapijania się na śmierć. W końcu przez lat 6 po 4 osoby w przecięciu na rok z przyczyn nadużywania trunków nagłą śmiercią schodziło. Nauki kościelne przeciwko pijaństwu niewiele pomagały. Wreszcie w niedzielę kwietną w 1858 roku trzech fajanserów podczas procesji i sumy tak się trunkiem zalało, że ludzie wychodzący po nabożeństwie z kościoła zastali w karczmie na kupę zwalonych i ledwie tchnących. Silny ratunek dwóch utrzymał przy życiu, lecz trzeci na samym spodzie leżący skonał. Nareszcie po wizycie biskupiej w 1860 roku trzeźwość wzięła przewagę, a następnie tak postąpiła, że dzisiaj jedna jest tylko stryja w Jedni, a w Jaroszkach i w 7 wsiach nowo założonych żadna się karczma utrzymać nie może. Najlepsze życzenia z okazji Ogólnopolskiego Dnia Etnografii, Etnologii i Antropologii Kulturowej. Czytała Klementyna Kozyra, Muzeum Wsi Radomskiej.